No to mamy z głowy Heroda i czarta. Trzy odsłony były, zaraz będzie czwarta. W tej czwartej odsłonie wielka radość będzie. Wszyscy do stajenki przyjdą po kolędzie. Czekajcie, kochani, chyba już ktoś przyszedł. Szum anielskich skrzydeł za kurtyną słyszę.
Grudniowy wszystkie dzieci się cieszą, gdy się Chrystus narodzi, do kościoła pospieszą. A w kościele stajenka, pastuszkowie i granie, aby było przyjemnie, spać dzieciątku na sianie.
Świeciła gwiazda na niebie, srebrna i stara świeca. Świeciła wigilijnie, każdy ją zna od dziecka. Cały z niej wysoko, długie błyszczące promienie, a każdy promień to było jedno świąteczne życzenie. Wczoraj rosłaś na polanie, dzisiaj przyszłaś do nas. Jakie miłe to spotkanie. Choinko zielona, jeszcze między gałązkami został świerkot ptaków. Teraz my ci zaśpiewamy, słuchaj przedszkolaku. Powiesimy świecidełka i wydmuszki z jajek, żebyś była taka piękna jak królewna z bajek. Kiedy choinka włoży już swoje stroje, a w kuchni ciasto piecze mama, aż panie na pokoje. Wszyscy ich ogarnia podniecenie, nas i sąsiadów z bloku. Szkoda, że Boże Narodzenie jest tylko raz do roku.
A pod choinką dobry święty, co ma brodzisko mleczne. Podarki składaj prezenty dla dzieci ty są grzeczne. Dzieci radują się szaleńców, pisku i podskoków. Szkoda, że Boże Narodzenie tylko raz do roku.
A kiedy w końcu mama prosi do stołu, bo nakryte, bo jakby anioł się unosił nad nami pod sufitem. Za gardło chwyta nas wzruszenie i łezkę mamy w oku. Szkoda, że Boże Narodzenie jest tylko raz do roku. Niech te święta tak wspaniałe będą całe jakby z bajek. Niechaj gwiazdka z nieba leci, Niech Mikołaj tuli dzieci, biały puch niech z góry spada, niechaj piesek w nocy gada. Niech choinka pachnie pięknie, no i radość będzie wszędzie. Zostań Jezu mym braciszkiem, podzielę się z tobą wszystkim. Dam ci swoje klocki Lego, dam ci misia pluszowego, dam ci swoje klocki Lego, dam ci misia pluszowego. Dam zabawki, dam słodycze, babcie, dziadka ci pożyczę. Podzielę się mamą, tatą, bądź braciszkiem moim za to. Podzielę się mamą, tatą, bądź braciszkiem moim za to. Będę cię na rączkach nosić, nie daj się Jezu prosić. W mym łóżeczku miejsce zrobię, będziesz sypiał ze mną sobie. W mym łóżeczku miejsce zrobię, będziesz sypiał ze mną sobie.